Dobra, ja już to ogólnie zrobiłam, więc teraz będzie kolejna rzecz, którą po prostu polecam. Jest chyba najlepsza, ale już mi właśnie kończę, więc muszę iść do jakiegoś sklepu. Muszę iść to kupić. To jest masło kakaowe. Co zmalujecie? Ale to nie smakuje. To jest od lat, już wam powiem. Od ilu się chce, oprócz na przykład, nie, to jest od 5, nie. Nie wiem od ilu lat. No chyba ile się chce, no bo małe dziecko chyba się nie smaruje. Takimi kremami. Się zasmarowałem, teraz okulały. I oczywiście najważniejsze. Bierzemy taką szczoteczkę i pastę. Życie każdej pralki taka gom. Więc teraz kolejna rzecz. Spinki na tutaj, bo mnie to teraz zdenerwuje. Po prostu nienawidzę. Na przykład jak jestem ten, jak śpię, to nienawidzę mnie tak, bo mnie tak denerwuje. Ja wolę właśnie mieć tak. Nie wiem dlaczego. Dobra, wynalazłam jakieś spinki. I znowu mi to właśnie jedno wystaje. Jak jedno wystaje, to drugie też chcę. Gdzie mam kołtuny? To jest dziwne, się czasami zawsze kto ma zawsze kołtuny, nawet jak się czesze i później ma kołtuny, ręka do góry. Albo niech napisze w komentarzach. Ja w ogóle je odblokuję. Życie każdej pralki to kalką. Życie każdej pralki to kalką. Ej, co tu się stało? Nie właśnie o co tu chodzi teraz. Życie każdej pralki to kalką. Dobra, więc ja już to zrobiłam. Życie każdej pralki to kalką. Więc teraz chyba w łazience to tyle. Kolację jadam. Chyba to tyle. Jeszcze patrzcie, jakie mam mydło. A gdy bakteryjne śmierdzi. Oczywiście, że śmierdzi. I może ten film się dzisiaj jeszcze uda wstawić. No bo kurde, no robotę. A o wczesnej godzinie jutro nie dam rady do szkoły. No więc tak. Więc to chyba na tyle. Więc pa pa!